Jakie drobne błędy rodziców mogą w przyszłości odbić się na dziecku? Nie przestawać, kiedy dziecko mówi stop. Nieważne, czy chodzi o droczenie się, gilgotki czy zapasy. Dzieci, których rodzice totalnie nie ogarniają granic, wyrastają potem na największych kretynów i agresorów, bo uczą się, że nie muszą szanować uczuć innych ludzi. Nie przytulać własnego dziecka i nie mówić mu, że je kochasz. Możesz codziennie robić mu kolację i kłaść spać, ale i tak skończy z rozwalonym poczuciem własnej wartości, bo nigdy kurde go nie przytuliłeś. Być rodzicem klawiszem. Ciągle musisz mieć oko na dziecko, sprawdzać, czy nie robi czegoś nie tak, wchodzić do pokoju bez pukania i tak dalej. To mega psuje relacje, bo nawet jeśli ty masz swoje poczucie prywatności, to dziecko go po prostu nie ma. I potem całe życie będzie się spinać, gdy ktoś wejdzie mu do pokoju bez zapowiedzi. To rozwala psychikę dzieciaka. A mama pozwoliłaby mi to zrobić, nie byłaby przeciwko? I tak w kółko. Nie gadać z dziećmi szczerze i normalnie o seksie. Przez całe moje dzieciństwo rodzice odpowiadali na moje pytania uczciwie i w formie dopasowanej do wieku. I jestem im za to mega wdzięczna. Innym ludziom wokół mnie aż tak nie poszczęściło. Nigdy nie przepraszać swoich dzieci. Moja mama dopiero niedawno ogarnęła, że wypada przeprosić za swoje wrzaski. I teraz mi samemu też ciężko za coś takiego przepraszać. Miejcie odwagę powiedzieć sorry swoim dzieciom, zwłaszcza kiedy przegiędziliście i na nich nawrzeszczeliście. Moja mama jest taka sama. Czasem mam wrażenie, że prędzej z klifu skoczy, niż przyzna, że zrobiła błąd i przeprosi. Pokazywanie dziecku, że ci, którzy je ranią, tak naprawdę je kochają. To słynne „on naprawdę cię kocha, zrozum”. E, ale co do cholery, ja tej miłości w ogóle nie czuję. Może jeśli on mnie kocha, to niech okazuje tę miłość, a nie krytykuje absolutnie wszystko, co robię albo mówię. Nie gratulować dziecku, kiedy coś osiąga. Rodzice mojego kumpla nigdy go w dzieciństwie nie chwalili. I on przez całe życie myślał, że jest niewystarczająco dobry. Pokazujcie dziecku, że jego wysiłek jest zauważany. Ale też nie okazujcie miłości tylko wtedy, gdy coś osiąga. Dziecko trzeba kochać za to, że jest. Ono zasługuje na miłość zawsze. Kiedy osiąga sukces, cieszcie się z nim. A jeśli mu nie wychodzi, to wcale nie znaczy, że zasługuje na miłość mniej. Zrozumiałem, że ich docinki na mój temat z różnych powodów zawsze wywoływały u mnie dyskomfort. I ostatnio doprowadziło to do tego, że coraz mniej opowiadałem im o swoim życiu.
Mam dobre relacje z rodzicami, ale rzadko dzielę się z nimi różnymi rzeczami, które mi się przytrafiają. Bo jest mi zwyczajnie łatwiej, kiedy czegoś nie wiedzą i nie robią z tego żartów. Mam dokładnie to samo. Zaczynało się od całkiem niewinnych rzeczy typu o, chłopak się zakochał w dziewczynie, albo coś w tym stylu. Ale nienawidziłem takiej uwagi, było mi po prostu głupio. Później, mając dwadzieścia lat i poznając moją przyszłą żonę, nie mogła zrozumieć, dlaczego jestem taki zamknięty. Jestem pewien, że to wszystko bierze się z dzieciństwa. Po prostu przestałem dzielić się swoimi myślami z ludźmi i do dziś nie opowiadam rodzicom o wszystkim, co się dzieje w moim życiu. Oczywiście kocham ich i mam świetne relacje z rodzicami. Ale tak, jestem pewien, że te drobne dokuczania trochę mnie popsuły. sto punktów. Przez to samo przeszedłem i ja. Cała ta jazda o dziewczynach i tak dalej sprawiła, że teraz jako dorosły dzielę się czymś z ludźmi tylko wtedy, gdy naprawdę jest taka potrzeba.
Nie przyduszajcie swoich dzieci nadmiarem uwagi. Moja mama porzuciła swoje własne życie w chwili, gdy urodziła mnie i brata. Była niesamowicie oddaną, kochającą i bardzo dobrą mamą. Ale kiedy przyszliśmy na świat, przestała mieć znajomych, nie pracowała i dzień w dzień siedziała w domu. Od mojego urodzenia aż do dwudziestu którychś lat, kiedy się wyprowadziłem, bardzo łatwo było ją zranić, bo nie miała innego źródła paliwa dla swojego ego. I za każdym razem, kiedy coś schrzaniałem, a schrzaniałem często, wyglądało to tak, jakby to był osobisty atak na nią. Przez ostatnie pięć lat przed wyprowadzką nie przypominam sobie ani jednej rozmowy, która nie kończyłaby się jej łzami. Przysięgam, że nie byłem aż tak okropny. Cały ten czas czułem się zagoniony w kąt, zestresowany, a depresja stała się moim mechanizmem obronnym. Ona interpretowała każdy mój brak aktywności jako coś przeciwko niej, tworząc błędne koło, które pękło dopiero wtedy, gdy poszedłem do wojska i w końcu wyniosłem się z domu. Do dziś często mam poczucie, że jestem złym człowiekiem, który nie potrafił odwdzięczyć się za jej miłość. Wykorzystywać swoje dziecko jako obiekt do wyśmiewania publicznie. Cieszę się, że sprawiało ci to frajdę, tato. Nasi rodzice często są dla nas pierwszymi sprawcami krzywd. Krytykować zajęcie, które dziecku sprawia przyjemność. Mówić, że cię wkurza albo że to głupie, że się tym zajmuje. Kiedyś uwielbiałam śpiewać. Brałam udział w chórze, non-stop nuciłam swoje ulubione piosenki, żeby nauczyć się słów. Za śpiewanie dokuczały mi nie tylko siostry, ale też rodzice. I w końcu przestałam śpiewać. Pewnie mam okropny głos. Teraz śpiewam tylko sama albo kiedy wygłupiam się z przyjaciółmi.
Ale prawdziwie mnie zabolało, kiedy niedawno siostra zapytała zdziwiona, czemu nie śpiewam na imprezach u znajomych. Przecież tak kochałam śpiewać, kiedy byłam młodsza. Prawie się rozpłakałam, musiałam przygryźć język, żeby nie wrzasnąć na nią, bo to właśnie jej dokuczanie sprawiło, że przestałam śpiewać. Zawsze tak fajnie jest dokuczać innym, ale spróbujcie stanąć na miejscu tej osoby, wtedy naprawdę boli. Nigdy nie przyznawać się przed dzieckiem, że się myliłeś i nie przepraszać. U mnie coś takiego nigdy nie miało miejsca. Tata nigdy się przede mną nie przeprosił. Jest zwykłym człowiekiem jak wszyscy dookoła i było wiele sytuacji, w których powinien to zrobić, ale nie zrobił. U moich dzieci nie ma takiego problemu. Przepraszam je, jeśli się mylę. Po jakiejś głupiej kłótni tata zamknął brata w pokoju jako karę. Wyszukałem coś w Google, żeby udowodnić tacie, że brat ma rację i w efekcie obaj zostaliśmy ukarani za brak szacunku. Dopóki nie upewnił się na sto procent, że mieliśmy rację, siedzieliśmy ukarani w pokoju do końca tygodnia, a dopiero potem przyznał, że się mylił. Morał historii: mieć rację równa się brak szacunku. Pamiętam kilka sytuacji, kiedy tata obwiniał mnie o coś, czego nie zrobiłem. Były też momenty, gdy naprawdę nie byłem winny. Mówiłem tacie, że tego nie zrobiłem i tak dalej, ale on zawsze wiedział swoje. Czyli chciał nazwać mnie kłamcą i wtedy miałem przechlapane. Z karą nie dało się wygrać nigdy. Tata zawsze miał rację, nawet gdy jej nie miał. Pewność, że dzieci coś zapomną, bo są małe. Pamiętam. Nie pamiętam dokładnie wszystkich słów, które mówiła mi mama, ani konkretnych rzeczy, które robiłam, gdy byłem mały. Ale pamiętam swoje uczucia z tym związane. Tego się nie zapomina. Szczególnie tego, co dla nich ważne. Jeśli rani się dzieci, i tak to zapamiętają, inaczej nie powstałby ten wątek. Traktowanie małego dziecka jako kumpla, któremu opowiadasz wszystko, to totalnie zły pomysł. Bycie pamiętnikiem rodzicielskim jest bardzo szkodliwe dla dziecka. Istnieje coś takiego, co nazywa się ukrytym kazirodztwem. Najobrzydliwszy termin w historii. Ukryte kazirodztwo, znane też jako moralne kazirodztwo, to jeden ze sposobów przemocy emocjonalnej, kiedy rodzice zwracają się do swojego dziecka po wsparcie emocjonalne, które normalnie powinny dawać inny dorosły.
Ej, mógłbyś podać przykład? Ale to wciąż jak dzielenie się poważnymi problemami rodzinnymi z małym dzieckiem. Czy to coś innego? Odkąd skończyłem siedem lat, matka sadzała mnie obok i godzinami smęciła o swoim życiu.
Opowiadała o moim starym, jakichś stripteaserkach w klubie z siostrą, robieniu loda i tak dalej. Nigdy mi przy tym niczego nie tłumaczyła, choćby tego, czym w ogóle jest seks. Po prostu zrobiła sobie ze mnie słup do gadania, miałem tylko słuchać i przytakiwać. Do tego była wredna i chwiejna emocjonalnie, więc ciężko było w ogóle ogarnąć jej tok myślenia. Za to teraz jestem zajebistym słuchaczem. Mam wrażenie, że większość odpowiedzi w tym wątku mija się z definicją z pozoru niewinnych błędów. Taką niby niegroźną wpadką jest nagradzanie dzieciaka, kiedy robi coś, co i tak sprawia mu frajdę. Weźmy na przykład czytanie. Jak młody lubi czytać, to dajcie mu spokój i niech czyta, nie wciskajcie mu za to żadnych nagród. Jak tylko zaczniecie dawać mu za to fanty, jego wewnętrzna motywacja pójdzie się walić. To się nazywa efekt nadmiernego uzasadnienia. Albo, co gorsza, nagradzanie ich cuksami czy innymi słodkościami. To nie tylko ubija wewnętrzną motywację, ale też buduje chorą relację z cukrem, bo mózg zaczyna kojarzyć przyjemność ze słodkim smakiem. Jak tylko takie dzieciaki dorosną i same będą mogły kupować sobie coś słodkiego, to będą się tak nagradzać na okrągło, kompletnie rozwalając sobie przy tym zdrowie. Zarzucę trochę nietypowy temat – robienie z hajsu tematu tabu. Nieogarnianie finansów może mieć katastrofalne skutki dla dzieciaka w dorosłym życiu. Chcecie, żeby wasze dzieci nie wtapiały kasy? Nie zadzierajcie nosa, tylko uczcie ich na własnych błędach. Edyt, żeby była jasność, w żadnym wypadku nie mówię o zwalaniu na dzieci odpowiedzialności za domowy budżet. Nie ma co ich obciążać problemami finansowymi za młodu. Chodzi mi o to, żeby uczyć je ogarniać własny hajs, jak tylko wpadnie do kieszeni, odkładać za skórniaki, wytłumaczyć, o co chodzi z kredytami i jak z nich korzystać z głową, i że to nie jest darmowa kasa na czarną godzinę. Trzeba im powiedzieć o chorych odsetkach, rzeczywistym koszcie pożyczek i sprowadzić na ziemię w kwestii kosztów życia. Dorzucę coś od siebie w tym temacie. Nie wpędzajcie dzieciaków w poczucie winy, że to przez nie macie problemy z hajsem. Rozmowa o finansach i biadolenie o braku kasy to dwie zupełnie różne rzeczy. U mnie to chyba wręcz wyjątkowy przypadek. Mama porzuciła mnie, kiedy miałam około trzech lat, a niedługo później trafiłam do nowej rodziny. Całe moje dzieciństwo wyglądało tak, że mama obiecywała, zrobię to, tamto, trzecie, a potem i tak nigdy niczego nie robiła. Była znana z tekstów typu odbiorę cię jutro albo będę za sześć minut, a finalnie nigdy się nie pojawiała. Tak samo było w moje piąte urodziny. Pamiętam ten dzień aż za dobrze. Tata obudził mnie, kiedy było jeszcze ciemno. Ubrał mnie, uczesał i zrobił mi słodkie zdjęcia z lalką syrenką, którą mama przywiozła kilka dni wcześniej. Ja byłam cała w emocjach, tak bardzo jej czekałam. Usiadłam na ganku o wschodzie słońca i siedziałam tam cały dzień. Nie chciałam ruszyć się nawet na chwilę, bo bałam się, że nie zobaczę, jak mama idzie w dół tej długiej drogi prowadzącej do naszego domu.
W pewnym momencie podeszła dziewczyna mojego taty i powiedziała, że może powinnam się już położyć, bo była czternasta. Powiedziałam jej, że nie mogę, mama może przyjść w każdej chwili. Jak ja pójdę się zdrzemnąć i jej nie spotkam? Słoneczku, przykro mi, ale nie sądzę, że ona dziś przyszła. Jej słowa mnie po prostu zabiły. A mimo to zostałam na tym ganku i czekałam dalej. Mama nie przyszła. Nigdy. Do dziś nikomu nie ufam i nigdy nie zapomnę tego dnia. Martwi mnie, że przez te lata jej zachowania już zawsze będę miała problem zaufać komukolwiek. Mam wrażenie, że ten moment wbił mi się w mózg na zawsze, jakby serce pękło i już się nie poskładało. Zawsze róbcie wszystko, żeby dotrzymać obietnicę danym dzieciom. Dzięki wielkie za oglądanie. W komentarzach pod wideo możecie napisać, jakie na pierwszy rzut oka niewinne błędy rodziców mogą źle wpłynąć na przyszłość dziecka. I nie zapomnijcie sprawdzić naszych innych odcinków. Na razie, cześć!